Pięć powodów, dla których warto sprzedawać rękodzieło na Etsy. Pierwszy, zyskujesz dostęp do ludzi z całego świata. Możesz swoje oferty sprzedawać do Australii, Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Francji, gdziekolwiek tylko dasz możliwość klientom zamawiać swoje oferty. Drugi powód to Etsy znane jest jako platforma do sprzedaży rękodzieła, znane jest na całym świecie. I to jest platforma, która zbudowała swoją markę właśnie na tym, że zaczęła zapraszać do swojej przestrzeni rękodzielników, którzy chcą sprzedawać swoje produkty oraz osoby, które poszukują produktów vintage i chcą te produkty sprzedawać innym. Trzeci powód to Etsy nieustannie się rozwija i dba też o to, żebyśmy nie ustawali, nie zatrzymywali się na jednym poziomie, ale żebyśmy wciąż pracowali zarówno nad naszą ofertą, jak i prowadzeniem sklepu, udoskonali to wszystko właśnie po to, żeby mieć więcej sprzedaży. Bo wiesz, więcej sprzedaży mojej to jest większa prowizja dla Etsy, a przecież na tym zależy platformie. Czwarty powód to jest po prostu łatwe. Założenie sklepu na Etsy jest naprawdę łatwe. Nie musisz bawić się w żadne łączenia różnych programów, nie musisz znać H T M L, nie musisz projektować wizji jakiejś swojej strony, zakładek i tego wszystkiego, co widzisz, wchodząc na czyjąś stronę internetową. To po prostu jest od razu gotowe dla ciebie. Otrzymujesz gotowy sklep. I twoja praca polega tylko na tym, żeby wstawić baner, podzielić sklep na różne kategorie i włożyć produkty. I piąte, najważniejsze, co trochę łączy się z pierwszym punktem. Dostajesz dostęp do tych klientów, których nie masz w Polsce. Otwierając sklep na Etsy, oprócz tego, że wychodzisz na rynki zagraniczne, to poszerzasz bazę swoich klientów, poszerzasz swoje zasięgi. Bo nawet jeśli masz sklep w Polsce, w którym świetnie sprzedajesz, to jest sklep, który sprzedaje tylko w Polsce. A po co się ograniczać?